Przepraszam, że tak wcześnie zaprosiłam panią tutaj. Ale, niestety, musi pani oddać przyczepę. Taka była umowa z organizatorami Słonecznej Korony. Mieszka pani do chwili zakupu nowego domu, a jest już kupiony. Przykro mi.
Nikt mi nic nie mówił o tym. Ale nie ma sprawy. Zabiorę swoje rzeczy, jest ich niewiele. Zmieszczą się do Volkswagena. Później zabiorę auta z garażu.
W porządku. Jeśli pani pozwoli, to auta odstawimy sami, do nowej posiadłości.
Dobrze. Tylko proszę na nie uważać. Nie chciałabym widzieć na nich żadnej ryski.
Oczywiście, zadbamy o to. Proszę się nie martwić.
Mają dla mnie dużą wartość, już historyczną. Ech, jak ten czas szybko leci. Na razie, w nowej posiadłości, jest wystarczająco dużo miejsca na ich garażowanie. Przez jakiś czas tam zostaną. A dalej zobaczymy. Proszę, oto klucze. Dziękuję. Do widzenia.
Tak, rozumiem. Osobiście zadbam o to, aby im nic się nie stało. Dziękuję i do zobaczenia.
To było pełne zaskoczenie. Czyżby Tess Wintory sobie na mnie odbiła swoją przegraną? Może nie. Może rzeczywiście taka umowa była. Tylko czemu ja o tym nic nie wiedziałam? Dobra, teraz to już nieważne. Został mi już jeden dom. Na razie. Jak dobrze pójdzie, będą następne, a więc, żegnaj San Antonio, chyba już definitywnie. Żegnajcie także złe wspomnienia. Właśnie jeden etap mojego życia się zakończył. Ale rozpoczął się następny, myślę, że bardziej ciekawy. Dobra. Wracajmy do rzeczywistości. Według moich obliczeń, znalazłam już 8 wraków żuczka. Chyba jeszcze 2, i bym była jego posiadaczką. Zdaje się, że nawet wiem, gdzie one są. W takim razie, jadę ich szukać. Klamoty z przyczepy, później podrzucę do domu. Na razie mi nie zawadzają.
Brawo! Masz już wszystkie wraki. A oto nagroda!
Ech, strasznie małe to autko. Ale ma fajową karoserię. Dużo łagodnych linii. Wyobleń. Bagażnik z przodu, a silnik z tyłu. Blondynka byłaby zakłopotana. Hehe. Stwierdziłaby, że auto nie ma silnika. Ciekawe, jak wewnątrz wygląda ten mikrus? Nawet nieźle. Jest wystarczająco miejsca, jak dla mnie. Hehe. Trzeba naoliwić szyby. W sumie dwie osoby mogą wybrać się na wycieczkę. Sporo zobaczą, bo to auto nie jest demonem szybkości. Ma naturalną klimę, po obu bokach. I na górze. Super. Dobry początek na kolekcję staroci. Kolorek wybitnie mi nie leży. Jadę natychmiast do lakiernika.
Baw się dobrze!
Jasne. Tym maleństwem sama przyjemność. Nareszcie jesteś szczęśliwy. Nie robiłeś czarnych prążków, a efekt bardzo mi się podoba.
No pewnie. Dzięki.
I ja dziękuję, trzym się. Teraz to zupełnie inne auto. Choć złotawy kolor, to taki kontrowersyjny. Ale lepszy niż ten ceglasty. No i te dodatki. Fajne. Dobry pomysł miał mój artysta.
A ten pacan co robi? Idiota. To auto nie jest takie zwrotne. Mógł porysować karoserię, ledwo co pomalowaną. Chyba jej nie zadrapał. A w ogóle, kto mu dał prawko? Kiedyś te ekscesy mogą się źle skończyć. Teraz muszę doczłapać się do domu. Chyba sporo mi to czasu zajmie. W takim razie, jutro poszukam ostatnie wraki drugiego auta. Też dziwoląg, ale świetnie nadaje się do jazdy terenowej. Tylko nie w zawodach Słonecznej Korony. Szkoda.
Brawo! Masz już wszystkie wraki. A oto nagroda.
Ale, co to jest w ogóle? Ech, to jakaś samoróba. I pewnie w dodatku pływa. Nie wspomnę o lataniu. Hehe. Duże to, nie wiadomo co. No tak, tym się pewnie da jeździć. Będę się czuła jak w klatce. Ale ta siatka, to dla bezpieczeństwa. Aby jakiś ptaszek nie wleciał do środka zapewne. Ciekawie pomalowane. Pewnie to mój artysta malował, bo niektóre ozdóbki są takie same jak na żuczku. W środku więcej widać zabezpieczeń. Nawet gaśnica jest pod ręką. Zapewne te foteliki dobrze trzymają na zakrętach. Potężne amortyzatory i mocarny silnik. To auto nadaje się do jazdy ekstremalnej w terenie. Szkoda, że nie w Słonecznej Koronie. Choć na ciasnych zakrętach, nie wiem, czy by się zmieścił.
Baw się dobrze!
Tym faktycznie można się zabawić.
Witam. Hej, hej. Tu jestem.
O, nie poznałem. A witaj. Nareszcie widzę piękną, zgrabną kobietę. Jak strój może zmienić człowieka. Ech.
E tam. To tylko przecież ja.
No wiem. Te czarne prążki na karoserii. Mam nadzieję, że dziś tym razem coś innego będzie. Tak nawiasem, nareszcie coś widać tu i ówdzie. Całkiem przyjemny widok.
Czy tobie wszystko się kojarzy z karoserią? Hehe.
No wiesz. Takie lekkie skrzywienie zawodowe. Co nie znaczy, że nie zauważę pięknej kobiety.
No tak. Przecież jesteś artystą. Widzisz rzeczy, których inni nie zauważają. Doceniam to. Dziękuję.
Proszę bardzo. Nie ma za co. Jak słyszałem, dałaś łupnia tym mięśniakom, braciom Wilder.
E tam. Zaraz łupnia. To tylko jeden etap. Jutro zacznie się następny, wtedy się okaże.
Jasne. Wtedy to będzie całkowita klęska, przynajmniej jednego z nich.
Będę się starać wygrać te zawody. Jest spora szansa. Aha. Dzięki za wiarę we mnie.
No pewnie. Jakżeby inaczej. A właśnie. Może by coś rzucić na karoserię, aby ich zdołować.
Hehe. Trochę to szalone. Może wystarczy 6 kryształów czy diamentów. Taki symbol wygranych.
Dobra. Niech ci będzie. Zabieram się do pacykowania.
Świetnie ci to wyszło, mistrzu.
Jasne, jak zwykle.
Samochwała. Ale dziękuję. Do zobaczenia.